Kochani, miałem przed chwilą właśnie widzów, z którymi musiałem porozmawiać. Tu są moje fanty. Jest jeszcze mnóstwo w torbie. Dzień dobry, kochani. Witam Was Rafik. Weź mi tu nie brzęcz. Witam Was Rafik na vlogu Rafika. Dzisiaj troszeczkę inny odcinek będzie niż taki typowy poszukiwawczy, że tak powiem, za rzeczami współczesnymi. Wybrałem taki park, oto tutaj idę. Tutaj jest skansen taki sobie dla lubiących jeżdżenie na hulajnogach, na deskorolkach, na rolkach. A ja tam w tamtym kierunku za wybrałem, o tam dokładnie widać w rogu, tam jest duży plac zabaw. Wybrałem ten plac zabaw, dlaczego dzisiaj? Dlatego dzisiaj, kochani, że hmm, jest challenge do wykonania. Dostałem wyzwanie. Rękawica rzuca, została rzucona, ja ją podniosę e, i robię to. Robię to. Chcę pomóc tak samo jak inni poszukiwacze pomagają. Także na pewno gdzieś tutaj będzie poszukiwacze dla Agaty, dlatego że trzeba pomóc Agacie. E, nie będę się rozwlekał z tematem, co jej się tam zadziało, ponieważ o tym wszystkim opowiedział człowiek, który założył ten cały challenge, Bobereczek. Też pewnie tutaj gdzieś znajdziecie, że tak powiem, jego jakieś logo. A jeżeli chodzi o jakiś link do zbiórki, będzie w opisie pod filmem. Chcę pomóc dlatego, że wiem, jak jest ciężko. Dwa lata temu moja żona miała tętniaka. Było nam wtedy ogromnie ciężko. Potrzeba było naprawdę dużo szmalcu i gdyby nie to, że robię za granicą i mieliśmy tej kasy odłożonej mnóstwo, to ta kupka stopniała w momencie. Wiem, ile trzeba było na rehabilitację, na wszystko, żeby moja żona się nauczyła od nowa mówić, chodzić, jeść. Także trzymam tutaj mocno bardzo za Agatę i wszystkich, którzy robią to dla niej, kciuki. No, jakaś tam łezka wokół się kręci, ale to normalne. Chłopaki też płaczą, nie? Dobra, kochani. Tutaj logo gościa, który mnie nominował. Także Paweł z kanału Jawor tam i z powrotem. Dziękuję, Pawełku, bardzo za nominację. Super, super, naprawdę to jest, kurczę, niemożliwe, że można się tak zintegrować wszyscy razem, nawet poza tym, że nie jesteśmy razem w kupie, ale właśnie dzięki tej telewizji. Ja też później nominuję dwóch. Ale na czym challenge polega, bo nie będę nawijał zbyt długo. Challenge polega na tym, że jak najbardziej Mamy godzinkę. Mamy godzinkę. W czasie godziny musimy przy pomocy tylko i wyłącznie detektora, którego używamy, najść na cel, a potem przy pomocy łyżki, łyżeczki, ja wybrałem łyżkę, e, wykopać trzy monetki. W ciągu trzech godzin, jeżeli wykopiemy trzy monetki, wpłacamy dowolną kwotę. Jeżeli nie wykopiemy trzech monetek, bo się nie uda, bo czasami tak bywa, wpłacamy najmniej przynajmniej dwadzieścia złotych. A naprawdę zapraszam wszystkich moich widzów i nie tylko, i widzów, wszystkich poszukiwaczy i wszystkich, którzy się włączają do akcji. Wpłaccie choćby złotówkę, dwa, bo to naprawdę pomaga. W takich sytuacjach ludziom jest ogromnie, ogromnie ciężko. Eee, godzinę wybrałem troszeczkę późniejszą, bo rano było minus dwa, wszystko było poprzymarzane fest. A teraz już troszeczkę chociaż ten mrozik zszedł, chociaż nie jest lekko. I nie wszyscy mieli lekko, widziałem. A dlaczego? A dlaczego wziąłem dwie łyżeczki? Ano wziąłem dwie łyżki dlatego, że kurczę bele widziałem, jak chłopakom te łyżki się łamały, a że kawałeczek tutaj jechałem, nie chciałbym tracić czasu na powrót e, do domu. Trzymajcie, kochani, kciuki za Rafika, za Agatę, żeby się udało tutaj wykopać trzy monetki. Myślę, że może coś wpadnie, nie? Znajdziemy coś. Lecę, kochani, po fanty. Wy to będziecie widzieli w skrótach. Jeszcze bym zapomniał o jednej ważnej rzeczy. Tak jak wszyscy, pokazuję Wam godzinę, o której startuję. No i mam godzinę na zakończenie challenge'u. A na wykrywaczu, zobaczcie, jaki on jest zajechany. On tyle ryje. trzynasta dwadzieścia siedem. Zwykły program Deus Mono, bez żadnych nie wiadomo jakich ustawień. Tak Rafik zawsze chodzi. I lecimy dalej. Kochani, wybrałem pierwszy taki łatwiejszy, że tak powiem, łatwiejsze miejsce do wyzwania, czyli kawałek piasku. Coś tutaj pięknie bije, jak na monetę. Ale o, <laughs> jak wyskoczyła, patrzcie na to. Mam pierwszą. No, ci, co mnie oglądają, wiedzą, że kopię w parkach, że kopię w parkach, kopię euro, monety. Także jest pierwsze dwadzieścia centów. Eee, wybrałem pierwszy piasek, ale potem będzie trawnik, nie będzie tak łatwo. Przelecę piasek szybciutko za monetkami, lecę dalej. Kochani, drugi sygnał, jak na monetkę, już w trawie. Jak na monetkę, o, już się nie łyżka. Jest, jest, widzicie? Jest kolejne dwadzieścia centosów. Pięknie, dobrze, że nie głęboko. Jest. W tym miejscu jest kolejny sygnał, kolejny sygnał i tym razem też nie jest głęboki. O, ale zerwać trawę. No, to Bobereczek naprawdę wymyślił challenge, ale niestety to nie moneta, to jakiś koreczek aluminiowy. Kolejny mocny sygnał. Ta siatka, która jest tu z boku mnie, daje naprawdę nieźle po uszach. Trzeba, że tak powiem, naumieć się swojego detektora słuchać.
Żerjemy. Dalej jest w ziemi. Nie ma lekko. Ryjemy. O, czyżby to to? Nie, dalej w ziemi. Coś mi się wydaje, kochani, że my tu mamy flaszeczkę, bo wyciągam szkło i to będzie kapselek. Tylko gdzie on jest? A, nie wiem. Dalej jeszcze w tym. O, tu jest. Tak jest. Pozbieram wszystko do kosza, lecę dalej. Tu mam jakiś sygnał. A czymże będzie? Coś tu już widziałem. No niestety, nie jest to złota i srebrna moneta, jest to aluminium w pazłotku. Podejmujemy kolejny sygnał. A kolejny sygnał. Kapslong. Spróbujemy tutaj się dokopać, czy to będzie kolejny kapsel. O, kurka wodna. Jednak tą łopatą jak się kopie, to jest lepiej. Nie wiem. Gdzieś to... A, widzicie? Wykopałem. Wykopałem, mam trzecią monetę, to było pięć centów jednak. To było jednak pięć centów, a ja się męczę i dalej dziurę ryję. Dobra, jest pięknie, mamy trzy monety, a czas? Czas, wykonałem te trzy monety, jest trzydzieści osiem, jedenaście minut, jedenaście minut. Udało mi się wykopać trzy monety, ale ja nie rezygnuję. Pełna godzina dla Agaty, lecę dalej. Tutaj pięć centów, a obok pięciu centów bardzo mocny sygnał. Będzie może na wierzchu, albo będzie pucha, czy coś jeszcze innego. Wykopałem już. Mam tu, tu, o tu, o tu, o tu, o tu. Jakiś aluminiowy taki cycuszek, lecę dalej. Jak ławeczki, to wiadomo, moc kabli, kapsli, ale między kapslami mam jakiś mocniejszy sygnał. Być może zwykły polmos kapsel, być może moneta. Zaraz, jak się uda, będziemy widzieć. Wykopany czy co? Sygnał strasznie się zmienił. A, dobra, mamy tu coś, mamy tu coś, to coś, to z jakiegoś piwerka, puszeczki, czegoś takiego. Tu na pograniczu piasku z trawą mam sygnał jakiś taki fajny do kopnięcia, przynajmniej taki się wydaje. I niby miało być lekko, bo piasek, a nie jest. Nie wiem, czy go wykopałem, czy co? Bo, bo go nie widzę. Nie widzę go, a słyszę, kochani. To jest najlepsze, nie? Dlatego te pinpointery nam tak pomagają. Ale na tym polega to wyzwanie, żeby go szukać bez pinpointera. Nakręteczka, nakręteczka. Lecę dalej. Ponownie w tym miejscu sygnał do kopnięcia. Muszę uważać na łyżkę, bo już się wygła dwa razy. A ten sygnał chyba będzie głębszy. Ale próbujemy. Co to, jakaś słomka wyskoczyła. Czego tu człowiek nie wykopie w tej Holandii? A niby taki czysty kraj. Niby tak dbają o ekologię, o wszystko. A śmietniki mają takie w parkach, że to jest głowa mała. No, pokażę się.
Nie ma, nie ma tego. Muszę tu zrezygnować, bo łyżką tego nie wykopię, bo już dwa razy prostowałem. Tu jest sygnał głośny. Głośny, więc może będzie gdzieś płycej i dostępny. Tu jest dużo żelaza w tych holenderskich parkach. I to żelazo grube, ono czasami też daje piękny sygnał, a okazuje się, że po prostu jest sygnałem głębokim. Nie ma. I, i robi taką zmyłę. No. I chyba tym razem jest podobnie. Mam to. Źle kopałem, kochani. Źle kopałem. A co my tu mamy? To to? Kurka wodna. To ja tu kopałem tyle czasu za końcówką od zamka. Ale ładnie biła. I tu znowu przy ławkach niedaleko jest jakiś sygnał. O. Patrzcie na to. Patrzcie na to. Czwarta moneta. Czwarta moneta. Pędzi Rafik dalej. Kolejny sygnał. Tu jest sygnał na sygnale koło ławki. Próbuję wybierać z nich te takie, choć trochę dające szansę na monetę. Czyżby tu? Jest, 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 jest. Dobrze widziałem. Dobrze widziałem odcisk i mam pięć centów kolejne. Piąta moneta, kochani. Ja wiem, że ktoś może powiedzieć, że tu jest łatwiej, bo w parku ludzie więcej gubią. Ale tu nie o to chodzi. Tu nie o to chodzi. Tu chodzi o samo wyzwanie, o wykonanie tego wyzwania, o wsparcie, jak najbardziej o wsparcie Agaty i wszystkich tych. Tu jeszcze gdzieś będzie, zapraszam do grupy Warszawska Ferajna, bo tam wszystko zaczęło się, że tak powiem, dziać i nagłaśniać. Tam są licytacje dla Agaty. Także kochani, zapraszam, Warszawska Ferajna. Lecę dalej. Lecimy z następnym sygnałem. Sygnał taki cieszący ucho i I D wskazujące na dwa euro. Ale to również może być zawleczka, to również może być jakiś kapselek, a również to może być nawet jakaś biżuteria, bo z tym sygnałem już nieraz wykopałem złotko. Czyżby to to? Nie. Wykopane. To? Nie. Tu? Nie. Tu? Nie. Tu? Nie. To gdzie? Tu. O, widzicie? Widzicie? Deus to jest kurka Deus. Gdzie to jeszcze spadło? Tu. Deus to jest Deus. Chociaż każdy wykrywacz jest dobry, jak się go obsłucha, ale Deus zawsze kopie najmniejsze pierdoły. Tu jest tyrolka. A tu, niedaleko tyrolki, na początku góreczki mamy jakiś sygnał, którego spróbujemy znaleźć. Wskazujący, że może to być monetka, a nie musi. Może to być również pucha. Zaglądamy. O, tu, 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 tu widzę, że coś wyskoczyło. Tu widzę, że coś wyskoczyło.
Jakiś aluminiowy dings. Oczywiście pójdzie do kolorków. Tu następny sygnał. Próbujemy podjąć. Łyżka, nie poddawaj się. Bądź twarda jak Rafik i cała reszta. To ma być wszystko dla Agaty. To, że mam drugą, nie znaczy, że masz pękać. O, a cóż to takiego? Czyżby to to? To nie to. To zabierzemy później. Sprawdzimy dziurę. Jeszcze dalej tu. Dalej w dziurze. Kurczę, łyżeczką to rzeczywiście nie jest tak prosto namierzyć cel i go podjąć. Prawdziwe wyzwanie, bobereczku. Gdzie to kurczę jest? Bo to jest niemożliwe. Żebym sygnał słyszał, a go wyrwać nie umiał. No już się zaczynają korzenie korzonki. Przecież ja go słyszę, jakby był pod cewką, a go podjąć nie mogę. Gdzieś tego nie widzicie wszystkiego, bo jak się prze, przesuwam. O, o, wyszedł. Wyszedł Polmusowski. Normalnie. Wspiąłem się na górkę przy tyrolce. Sygnał. I próba podjęcia znowu. Może z tym pójdzie łatwiej. Sorry. Sorry, robaczku, że cię wykopałem, ale... Ale takie to jest nasze hobby. O, drugiego wykopałem. Dobra, wypadło gdzieś. A gdzie? No kurde, dzwoniło. Dzwoniło już na... Tu. Tak jest, tu. A co to? A jakiś chyba aluminium, stopek aluminium. Kolejny sygnał. Już się do tego zabieramy. Tu już mamy? Tu? Nie. To. Chyba mi wypadł. Chyba słyszałem, że wypadł. Tak jest. Kawałek znowu aluminium. Tutaj będzie kolejny sygnał. Nie wiem, czy czasem nie następny. Czy nie następny kawałek aluminium. Czy kosiarka tego nie rozdrobniła? Nie. Tym razem znowu takie maleństwo. Proszę bardzo. Teraz w piachu pod tyrolką będzie łatwiej. Chociaż tu nie sam piasek, bo i trochę ziemi. Ale już ten mały cel gdzieś jest. Tu. Jeszcze to wróciłem. Nie. Znowu aluminium, rzeczywistość holenderskich parków. Jakie usypują z ziemi, która przeszła jakąś przeróbkę, to takiego aluminium jest mnóstwo. Kolejny mocny sygnał. Kolejny mocny sygnał. I jeszcze dalej tu. Dalej tu to będzie albo pucha, albo, albo, albo pięknie. Dwueuróweczka. No to ładny wypadzik, elegancko, ślicznie. Tu już jest tak mocny sygnał, że to chyba leży gdzieś na wierzchu.
Ha, widzicie? Tam gdzieś powyżej, tam była dwójeczka. Tu jest euróweczka. Lecę dalej, skarby. Kolejny sygnał. Kolejny sygnał. O. I nawet daleko nie trzeba było kopać. Na całe szczęście. I jakaś blaszeczka. Kochani, miałem przed chwilą właśnie widzów, z którymi musiałem porozmawiać. Tu są moje fanty. Jest jeszcze mnóstwo w torbie. Nie nagrywałem wam wszystkiego. Dlaczego? Dlatego, bo ten film by trwał jak zawsze bardzo długo. Nie będę wstawiał takich przyspieszonych momentów, nie ma sensu. Dlaczego wykopałem tyle monet? Dlatego, że kopię w parku i tutaj zawsze się nakopię tyle monet. Ludzie, kurczę, gubią. Dopóki będą mieli te monety, dopóki je będą gubić. Patrzcie na pazury, jak wyglądają. Kochani, monet ukopałem naprawdę mnóstwo. Łyżka przetrwała. Tu jeszcze piętnaście centów. No i na oko słuchaweczka w takim stanie wygląda teraz, no bo leżała z wszystkimi fantami w torbie. I jeszcze jest tam mnóstwo, mnóstwo śmieci drobnych. Teraz skarby moje tak. Tu nie o to chodzi, w jaki sposób, to znaczy w jaki sposób wiadomo, bo za pomocą tylko i wyłącznie łyżki, tylko i wyłącznie detektora, nie wolno wam używać pinpointera. W słuchawkach ja akurat chodzę, bo nie chcę denerwować ludzi wszystkimi sygnałami, bo ludzie przychodzą na taki plac zabaw się bawić. Niedawno tutaj była większa ekipa. Yy, wtedy zbyt duże zainteresowanie jest. A jak mnie tak nie słyszą do końca, to jest lepiej. Wykopałem tyle monet. I tak jak mówię, można kopać tylko łyżką bądź łyżeczką, jak chcecie. Ważne chodzi o to tylko bez pinpointera, za pomocą detektora poszukujecie sygnału, który właśnie wykopujecie tym oto urządzeniem. Pomagamy dla Agaty. Wszyscy poszukiwacze dla Agaty, wszyscy, którzy oglądają, tak samo mogą pomóc, powtarzam się jeszcze raz. E, nominuję tutaj, tutaj nominuję do następnego wyzwania. Myślę, że mogę. Niech to idzie troszeczkę dalej w świat. E, Adasia, Indiana Jones e, z Anglii. Także wkleję tutaj jego logo. I tak samo nominuję jako drugą osobę. Mam nadzieję, że mogę. Chłopak bardzo lubi monety, bardzo lubi za rzeczami współczesnymi ganiać, tak samo jak ja. On kopie w Polsce. Łukasz Gub. Łukasz Gub. Zapraszam również do niego, zapraszam do Adasia. Tutaj też również jego logo. I kochani, dajcie z siebie wszystko, bo, bo warto pomagać. Naprawdę, kurczę, ta, ta dobra karma, którą dajemy z siebie, uśmiech i w ogóle, to zawsze do nas wraca. No kurczę, dlatego dobrze jest się uśmiechać, dobrze jest mówić z przyjemnością dzień dobry, do widzenia, proszę bardzo, dziękuję, bo, bo jest przyjemniej drugiej osobie, która to słyszy. Wiem sam po sobie. A naprawdę mam nadzieję, że jak w moim przypadku, tak samo i w przypadku Agaty, to znaczy nie moim, w przypadku mojej żony, tak samo w przypadku Agaty, stanie Agata na nogi, i zacznie z nami dalej żyć, ze swoimi bliskimi, uśmiechać się do nich i w ogóle. Taką mam nadzieję, bo musimy wszyscy trzymać za to kciuki. Jeszcze raz dziękuję Jaworku, Pawełku za e, challenge. Wykonałem, wykonałem go dopiero tutaj, dlatego że challenge przyszedł w momencie, kiedy ja już byłem w drodze tu. I nie było innej możliwości wykonać go w Polsce. Kochani, na razie trzymajmy kciuki za Agatę.